Kurczę, myślę, nie doczekam się. Patrzcie, nie doczekam się. Aż w końcu zadzwoniło jak... W... No i witajcie pole, kole, kolejny raz na kolejnym filmie. Tak jak widzicie, sceneria całkowicie inna od tych, co były ostatnio. Aczkolwiek kto chodził, że tak powiem, ze mną, to pewnie poznaje to miejsce, nie? Jest lasek. Pod tym drzewem tam był depozyt tych dziesięciu fenolówek z cesarstwa. A, powiem wam, nie liczę na nic dzisiaj. Tutaj zawsze ten sygnał pod tym drzewem uważałem, że to jest żelazny sygnał, a wyszła łuska z Mausera. Nie wiem, czy to przypadek, czy tu... No nie, no ewidentnie tutaj wyszła łuska, nic więcej nie ma. Także pochodzimy dzisiaj tutaj. Mówiłem, nie liczę na nic więcej. Łuska oczywiście zbita, żeby nie było, nie? I pewnie gdzieś ją tutaj zostawię, zakopię, żeby po prostu nie mieć problemów z tymi rzeczami. No, także ruszam dalej już bez zbędnego gadania. Jak widzicie, roślinność padła całkowicie w lesie, ta niższa, i można chodzić. Powiem wam, że tak się nakułem tu. Totalna masakra. Korzenie, kamienie, nie ma nic. Ale coś okrągłe na pewno tam jest. Nawet nie ruszałem, mówię. Dobra, jest guzik. Obyś miał coś na sobie. A on chyba nic, powiem wam. Ja pierdzielę, ale się nakułem tutaj. Patrzcie, jakie kamole. A może? A może raczej nie jednak. Ale... No, o monecie to chyba dzisiaj mogę zapomnieć. Na guziku też nic nie widać. A bo tu jest tak ciemno, że ja nic nie widzę. Dobra, lecę dalej. Dobra, powiem wam to. Lasek to był kompletny niewypał. Ale ja o tym wiedziałem, nie? Miałem krótko dzisiaj czasu, to się po, po prostu sobie tylko pochodziłem, o. Bo nic nie było ciekawego. Niby taki ciekawy teren, ale... No zlatany już nawet przeze mnie, to nie wiem. To jest trudno powiedzieć nawet ile razy. Także do następnej części będę doklejał coś. Jakiś skok.
Dobra, słuchajcie, mam pierwszy fant. Już widzę go, bo już go wcześniej wykopałem. Dobra, jest tylko kamerę, żeby kożuch nie wystawał. Jest to plomba. Schönebeck. Zapewne. Albo i nie, furt, coś tam. Dobra, nieważne, słuchajcie, patrzcie, jestem na takim polu. Byłem tu kiedyś latem, jak mówiłem, że wujek zasiał poplon i go przewróci. I teraz właśnie to jest przewrócone. Ale dosyć fajnie klapło, powiem wam. Także chodzę długo już i do, dosłownie mam tylko plombę, jakieś tam guziki, gaciaki takie o. Ale wiecie, jak to jest z tą nadzieją, nie? Jej się nigdy nie traci. A miałem w ogóle iść do lasku, a mówię tak jadę, mówię, zobaczę na to pole, nie? Jak to wygląda. No się za laskiem stęskniłem. No i dobra, nie przedłużam, jedziemy dalej. W ogóle zobaczcie, jaka pogoda dzisiaj nędzna. To znaczy do poszukiwań dobra, nie? Patrzcie, jaka seria teraz idzie. Mamy kolejnego żołnierzyka chyba. Wygląda to jak placek ołowiu, ale widzę tu kształty jakieś, powiem wam. Zaraz narzędzi użyjemy. O. Tak. Będzie żołnierzyk. Na koniu. Stan fatalny. Ale jest. Liczy się, nie? Domyjemy, to będzie lepiej widać wszystko. Domyję, nie domyjemy. <laughs> A, ale jest, no, fancior liczy się. Przy okazji, słuchajcie, pozdrawiam Krzysztofa Mgłosiek. Mgłosiek? To taki coś sie, siecze mgłę chyba, nie? Mgłosiek. Obiecałem, więc pozdrawiam. Mamy coś. Pewnie plomba na plombowym polu, a jak? Patrzcie, plomba czy nie plomba? Plomba. Nie wiem, co tu na niej jest. Czy w ogóle coś jest. Monet nie wychodzi nic dzisiaj.
Aha, i słuchajcie, jeszcze tak najkrócej jak potrafię, to powiem, bo takie komentarze się pojawiły, że ktoś tam kupił dzięki mnie wykrywacz. Nie wiem gdzie, nie pytam, ale tam pod filmem macie link do sklepu Zwiadowcy Historii. I ja teraz polecam właśnie Zwiadowcę Historii, jego sklep, bo tam możecie kupić wykrywacz i na hasło mister Lony tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć dostaniecie jakiś prezent, gadżecik, nie wiem co tam zwiadowca daje, bo no nie wiem, nie pytałem się i, i też ludzie się tak nie chwalili, nie? Ale wiem, że parę osób już kupiło tam. Także polecam ten sklep, polecam wam w ogóle nie tylko jako wykrywacz, nie tylko jako poszukiwania jakieś tam tematy, takie pasje, coś tamtego, to nawet samo zdrowie, powiem wam. Samo zdrowie, bo ja już na, chodzę pięć lat około, pięć albo sześć, nawet nie liczę. I ja powiem wam, ja poważnie nie chorowałem na żadne choroby, grypy, a wcześniej zdarzało mi się. Może przypadek, może nie, nie wiem, ale po prostu sami widzieliście. Mróz, upał, deszcz, śnieg, ja chodziłem. Także to jest samo zdrowie. Kurczę, myślę, nie doczekam się. Patrzcie, nie doczekam się. Aż w końcu zadzwoniło jak w... nie powiem czym. No jest P R L, no. Jedna moneta już na prawie dwie godziny chodzenia to mnie i tak cieszy. dwadzieścia groszy. Zobaczymy, który rocznik. Pozdrawiam wszystkich z sześćdziesiątego pierwszego rocznika. Tak. I ruszam dalej. Coś dawało taki dupny sygnał, w sensie, że sygnał do dupy. No ale widzę, że coś jest okrągłe w tym, w tej glinie tu. Co to będzie? Nic nie będzie. Albo czekajcie, może coś i będzie. Klapka od fajki, nie? Ale czy tu coś jest? Czekajcie chwilę. Czy nie jest, czy nie ma? Hmm. Coś jest, powiem wam.
Ale co to jest? Dziwna sprawa, powiem wam. Nie mogę cały czas kształtu, jakaś roślina chyba tu pod spodem. No nie wiem, powiem wam. Muszę to zweryfikować w domu pod lupą. Może z tej strony lepiej będzie widać. Nie. Dobra. Tu już widzieliście na zdjęciu na pewno, nie? No i co? Wykopałem coś tak ręką tylko przymiotłem. Ja już widzę, że to jest chyba następna plomba. Ale z serii plomba z cyckiem. Dawno takiej nie znalazłem. A, już widzę jakieś numerki. O, i tu jest taki cycek na górze. Na tym cycku też był numer, ale ta jest w jakimś kiepawym stanie, powiem wam. Ale jest, nie? O, tutaj, tu, tutaj, tutaj chyba widać numerek. Dobra. No widzicie, to jest plombowe pole, jak kiedyś powiedziałem. Latem tyle plomb nie wychodziło. Dzisiaj też co to trzy na razie, nie? Ale monet jestem przerażony, że nie ma fenoli. Może jeszcze jakiś znajdzie się, bo chwilę mam, zaczyna mrzawić. Ale dobra. Chciałoby się powiedzieć, że w tej ziemi coś będzie fajnego. szesnaście, jak mi łopata nie zakłuda, zakłuda. Ludzie, co ja mam? Zakłóca. szesnaście stabilne. Mówię wam, ile ja już nagrywam takich nieraz właśnie rzeczy, których nie pokazuję, bo kopię, kopia, tam gówno jest. No. Gdzie to jest? Dobra, jest bryłce. Pewnie to tu to samo będzie. Chociaż nie, chyba widzę plombę kolejną. <laughs> Plomba na żywo tym razem. Kolejna plomba na plombowym polu.
Ale jakieś takie widzę, te plomby nic nie mają tam. No, także widzicie, no, czwarta plomba i lecę, lecę dalej. Na pocieszenie jeszcze chyba groszek Wehrmachtu wyszedł. Tak. Słabo, słabo dzisiaj. Nie ma moniaków. Dobra, powiem wam, co ja wam powiem. Powiem wam, było to co było. A, taki słabszy wypad. Kolejny, ale zdawało mi się, że kogoś w lesie widziałem. Może i ktoś chodzi na grzyby, kto wie. Ale co ja miałem? Aha, że słabszy wypad, no ale słuchajcie, takie też muszą być. Kto chodzi, ten wie, nie? Jak to jest. Nie za każdym razem skarby są ani jakieś fajne rzeczy, nie? Także ja, nie? No w sumie to było jakaś tam plomba, jakiś guzik. Jeden P R L, co prawda, nie? Ja liczę bardziej na monety. Ale, o, i żołnierzyk był pokiereszowany, ale był. Dobra, wszystko na końcu zobaczyliście już, znaczy na zdjęciach zobaczyliście i na końcu zobaczycie. Chyba że ktoś przewinął od razu na koniec, to już też widział, także dziękuję za to, że oglądaliście i pozdrawiam wszystkich oczywiście i do następnego filmu. Cześć.